Dzień dobry, witam Was wszyscy moi widzowie. Dzisiaj coś, czego dawno nie było. Nie no, żartuję. Defil Mambo, ale w wydaniu całkowicie czerwonym, proszę Państwa. Taki oto Mambo. Główeczka do uzupełnienia binding. Gryf do roboty. Wstawienie pręta. Nas czeka, patrzcie się. No i co, i tradycyjnie zapraszam Was, kochani, do oglądania filmiku z renowacji tego instrumentu. Kilka ciekawostek. Podstrunnica kanapeczka, heban na podbudowie bukowej. Widzimy mniej więcej dwie równe części sklejone. I tak myślałem, że już mnie nic nie zaskoczy, ale ciągle mnie coś zaskakuje. Słuchajcie, czyściłem tą dolną część podstrunnicy skleił i zauważyłem takie, taką kreskę czarną, ale w życiu bym się nie spodziewał, słuchajcie, że to jest doklejony kawałek na końcu. No i efekt taki, że mi się to zrobiło, słuchajcie, tak. Widzicie? Wyleciał mi ten cały, ta część. Zobaczcie, o. Tak się stało. Dobrze, że tego mocniej nie szarpałem. No, takie rzeczy tutaj zaskakują, proszę Państwa. No i teraz to trzeba ładnie złożyć do kubki.
Proszę Państwa, jak się to sklei, ja to jeszcze zaleję rzadkim cyjanoakrylem, tak żeby to wzmocnić. Przeszlifuję tylko, już nic nie będę tutaj, wiecie, robił. Tutaj ten przód, ten przód doczyszczę po prostu już w poniedziałek. No i myślę, że będzie dobrze.
Proszę Państwa, wracamy do naszego pudła na chwilę. Jest tutaj takie dosyć spore pęknięcie. Widać, ono nawet pracuje, nie? Jak rozszerzam to. Także spróbuję to rozszerzyć maksymalnie ile się da, oczywiście, żeby nie rozpołowić tego. Wpuścić kleju i ścisnąć.
Cześć, witajcie. Na koniec tradycyjnie chciałem powiedzieć kilka słów. Kolejny Mambo, kolejny Defil przywrócony do życia. Mambo czwarte, które robiłem, Defil, nie wiem który, muszę policzyć, nieważne. Najważniejsze, że instrument gra. I teraz tak. Pięknie wygląda ten instrumencik w takiej konwencji troszkę zrelikowanej, typu jakieś bardzo małe zdarcia lakieru. Fajnie to wygląda. To wszystko jest zawoskowane, także zabezpieczone. Myślę, że nie powinno się nic z tym dziać w najbliższym czasie. Lecimy szybko dzisiaj. Kilka dosłownie dźwięków. Chciałem pokazać, że gitara gra. Nie ma czasu, trzeba spakować, a to wiecie, spakować taki instrument, żeby on bezpiecznie i cało dojechał. Nie jest to taka prosta sprawa. To jest też zajmuje sporo czasu. No i nowe projekty czekają, słuchajcie. Tutaj o, pokażę wam, pokażę wam tylko, bo nie będę robił filmiku. To jest e, przepiękne Romeo pierwszej generacji, przepiękna. Tutaj też już właśnie odrestaurowywałem ten binding na główce. Loga już są nowe, wszystko wyczyszczone i tak miało być, bo tylko miało ładnie wyglądać. Ale po rozmowie po prostu z właścicielem stwierdził, że zaszaleje i będziemy robić gryf. Będę wstawiał pręt, będę wstawiał progi, będę woskował przetworniki, tak żeby ta gitara, słuchajcie, normalnie grała. No dobra, a teraz zobaczymy jak pod prądem. Znaczy, obydwie przystawki. Teraz gryfowa.
Teraz mostek. Dzięki, trzymajcie się cieplutko, dużo zdrówka i do następnego, do miłego. Za wszystkie łapki w górę, komentarze. Serdecznie z całego serducha, słuchajcie kochani. Dziękuję wam i trzymajcie się jeszcze raz. Hej!
Of all the money that e'er I spent, I spent it in good company. And of all the harm that e'er I've done, alas, it was to none but me. And all I've done for want of wit, to memory I can't recall. So fill to me the parting glass. Good night and joy be with you all. If I had money enough to spend and leisure time to sit a while, there is a fair maid in this Town, who sorely has my heart beguiled. Her rosy cheeks and ruby lips alone she holds my heart in thrall. Then fill to me the parting glass. Good night and God be with you all.